Witam Was serdecznie. Pokażę Wam dzisiaj ćwiczenia mające na celu zaprzestanie rozrastania się wdowiego garbu oraz w miarę możliwości jego redukcję. Pierwsze ćwiczenie mające na celu zmniejszenie wdowiego garbu wygląda następująco. To jest nasza pozycja wyjściowa, z której będziemy starali się bardzo mocno cofnąć odcinek szyjny, wcisnąć mocno podbródek. Ok, przytrzymujemy 2-3 sekundy i wracamy do pozycji wyjściowej. Powtarzamy to dziesięciokrotnie i wracamy. Mocno wciskamy, mocno, mocno, mocno. Tak jest i wracamy. Najlepiej wykonać to ćwiczenie w dwóch, maksymalnie trzech seriach. Raz dziennie wystarczy. Przy ćwiczeniu drugim wykorzystamy sobie schemat z ćwiczenia poprzedniego. Mianowicie powolutku będziemy wciskali podbródek w odcinek szyjny kręgosłupa. Następnie z tym wciśniętym podbródkiem wolno odchylamy głowę do tyłu. I trzymamy sobie 2-3 sekundy. Wracamy do pozycji wyjściowej, puszczamy podbródek i powtarzamy to ćwiczenie dziesięciokrotnie. Mamy pewność, że ćwiczenie jest dobrze wykonywane, kiedy czujemy napięciowy ból lub samo napięcie w odcinku szyjnym lub w odcinku piersiowym. Trzecie ćwiczenie będzie polegało na odchyleniu głowy w prawą lub w lewą stronę. Zaczniemy sobie od strony prawej. Trzymamy sobie w maksymalnym zakresie przez około 10 sekund. 7, 8, 9, 10, po czym bierzemy głęboki wdech nosem, wydech ustami i przy wydechu staramy się pogłębić zakres. I powtarzamy to pięciokrotnie. Wdech nosem i na wydechu pogłębiamy zakres. Ok, pokażemy Wam jeszcze w drugą stronę. Najpierw głowa idzie ustawiona w ten sposób. Hop. Liczymy sobie do 10. Wdech nosem, wydech ustami głęboko i pogłębiamy zakres. Wdech i na wydechu pogłębiamy. Ok. Na dzisiaj to już wszystko. Ja Was serdecznie zapraszam do udostępnienia tego filmu oraz do śledzenia naszego fanpage'a, gdzie będą pojawiały się cały czas nowe informacje, cały czas nowe filmy. Serdecznie zapraszam.